Denis Labryga, Konrad Karwat. Panowie, jest coraz bliżej waszej walki. Czy w dalszym ciągu, kiedy na siebie patrzycie, to czujecie ten spokój, czy jednak już zaczynacie się nakręcać na siebie i już jest, są coraz takie mocniejsze emocje?
Kto pierwszy?
Może ja zacznę?
Mówcie razem.
E, tak, jak najbardziej. No, czym bliżej walki, tym krew coraz bardziej tutaj buzuje. No nie, nie ukrywajmy, że wychodząc do przeciwnika, czy to wiadomo, że jesteśmy kolegami, e, poznaliśmy się w Zenicie Łódź, tam żeśmy w sumie się poznali poprzez to, że, że się przygotowywałem do walki e, na Wotorę. No ale mimo wszystko mamy walkę, która zobowiązuje do tego, żeby sobie po, po prostu nawzajem utrzeć nosa. No i już osiemnastego marca zobaczymy, jak to będzie tak naprawdę wyglądało, czy to będzie po stronie Konrada, czy to będzie po stronie mojej. No ja myślę, że, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby po prostu ubić tego dużego kotleta, <laughs> kulturalnie ujmując. Ehm, tak, żeby go po prostu ubić, nie?
Konrad.
Zrobić, zrobić to, co do mnie należy.
No, ja do Denisa nie mam złej krwi, to, to cały czas y, mówiłem i będę mówił, ale wiesz, no, zbliża się termin walki, więc wiadomo, że fokusuję się na tym, żeby tą walkę, wiadomo, wygrać. Wchodzimy do oktagonu, tam robimy robotę, ta walka jest typową walką sportową, co mnie bardzo cieszy i tam mamy dać show, tam mamy dać, dać z siebie wszystko.
Natomiast czy irytuje cię to, co cię już pytałem na konferencji, że ludzie tak bardzo w ciebie nie wierzą, nie widzą tych twoich zapasów, nie widzą tego, że wygrałeś szybko dwie pierwsze walki?
Znaczy, wiesz co, to Denisowi dokładają presji, nie mi. Dla, ci ludzie ze, ze, ze mnie presję po prostu zdjęli, całkowicie.
No ale jak czytasz komentarze na zasadzie Labryga go przecież zabije, co za mismatch, nie...
No wiesz co, yy, zabolało mnie to trochę właśnie yy, to moje środowisko strongman, że gdzieś tam kurczę pisali, że o, Karwat idzie po...
Kto na przykład?
Ale nie, nie chodzi mi o zawodników, chodzi mi o komentarze.
A, okej.
Tam na portalach gdzieś tam naszych takich strongmanowych, czy tam dźwigaczy, że tak, że tak to nazwę.
Okej.
To mnie trochę tam zabolało, że ci kibice we mnie nie wierzyli. Ale u ciebie na przykład na lewie, na lewie widziałem, że ty wziąłeś, kurczę, w obronę, że powiedziałeś, że no Karwat zapasa, kar, Karwat parter.
Oczywiście.
No to mi yy, na pewno, na pewno gdzieś tam troszeczkę uśmiechu na twarzy sprawiło. No i fajnie, że jest część osób też, które we mnie wierzy. No tak jak wiecie, tu się może wydarzyć totalnie wszystko.
Oczywiście tutaj Denis jest bardziej doświadczony, ale wiadomo, że szczególnie w wadze ciężkiej te zapasy są rzadko wykorzystywane, rzadko ktoś jest w stanie tak mocno kogoś utrzymać. Natomiast y, mi bardzo zaimponował twój sparring z Roburem, bo Robur uchodził za bardzo mocnego zapaśnika, dalej nim jest, ale radziłeś sobie z nim bardzo dobrze. I nawet jak widziałem to, jak Damian Janikowski walczy z innymi frikami, y, a jak z tobą walczył zapaśniczo, no to zdecydowanie najbardziej męczył się na tobie.
No wiesz, dla mnie, dlatego ta walka dla mnie jest walką marzeń tak naprawdę, ta, ta walka z Denisem Labrygą, bo to jest dla mnie mega sprawdzenie moich umiejętności, to mi pokaże, na jakim poziomie tak naprawdę teraz jest Konrad Karwat, co nie zmienia faktu, że cały czas chcę się rozwijać i, i, i chciałbym naprawdę, żeby, żeby gdzieś te moje walki w przyszłości były jeszcze bardziej sportowe i jeszcze bardziej te moje gdzieś tam umiejętności były na większym poziomie.
Bardzo często stójkowicze wypowiadają się źle o zawodnikach parterowych, a jakie jest twoje zdanie?
Jakie jest moje zdanie? Nie, nie do końca. No ja nie mam takiego czegoś, żebym miał się o zapaśnikach czy to o grappling, grapplingowcach wypowiadać źle. No to są mieszane sztuki walki, tutaj musimy podchodzić profesjonalnie przede wszystkim do tego i z pełną kulturą. <clears throat> No tutaj um, czy, czy, czy Konrada stwierdzeniem jest, że na mnie ciąży duża presja? Dla mnie presją jest w ogóle cała ta otoczka tak naprawdę. Sama walka to jest wisienka na torcie i um, no też troszeczkę tak jakby Konrad uciekał od tego, że, że od planowanej jego, jego, jego planowanej, zaznaczam, porażki, bo nie wiadomo jak będzie, tak, tak jakby uciekał, uciekał od tego, <laughs> tak, ale tłumaczysz, tłumaczysz to, że dla mnie ciąży duża presja, że ty nie masz nic do stracenia w tym wszystkim, tak jakbyś uciekał od tego po prostu, że, że, że przegrasz, nie?
Ja, ja nie planuję porażki.
No, no tutaj nie ma tłumaczeń, tutaj wychodzisz, wiesz po co, chyba że troszeczkę chcesz, nie wiem, odhaczyć tą walkę poprzez to, że, że zarobić szybkie sianko, dostając, że tak powiem, troszeczkę twierdząc w, picz, w piczkę.
Mhm.
<laughs>
Kurde.
No nie, nie, nie polecałbym ci takiego podejścia, bo nie chciałbym, jako że jesteśmy kolegami, żebyś miał na to wyrąbane, bo, bo, bo po prostu troszeczkę nieładnie z tej strony i się czuję, czuję jakbym, wiesz, jakbym, jakbym, jakbym walczył średnio z, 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 średnio na papierze z doświadczonym zawodnikiem.
Znaczy, no nie wiem, czy, czy zauważyłeś, ja...
To się zgadza oczywiście, no ale wiesz po co wychodzisz i chcesz też udowodnić sobie, że, że tą walkę chcesz wygrać, dlatego mm,
No dokładnie.
Myślę, że daj mi odpowiedzieć.
mogę się czuć urażony, ale też nie będę tutaj...
Wiesz co, Denis, bo ty bardzo też długo składasz zdania, w sensie one są bardzo długie i rozległe i później jest ciężko odpowiedzieć, więc ja bym ci czasami chciał przerwać, żeby zawodnik
<laughs>
No właśnie, sens mógł tak
Jasne, oczywiście, nawet,
tutaj, bo już
streścić.
nawet bym potrzebował, nawet bym potrzebował.
Konrad chciał, a tak, bo już Konrad chciał ci odpowiedzieć. Czuję się urażony, Denis, co ty na to?
No, jestem zaskoczony, wiesz, no.
Nie rób mi krzywdy, proszę cię.
<laughs> Nie rób mi krzywdy, no.
Nie będę mógł spać normalnie po nocach, słuchaj.
<laughs> Słuchaj, no to gdzieś tam ludzie, mi się wydaje, że bardziej na niego nakładają presję niż ja. No ja tylko stwierdziłem fakt, no ja walki zawodowej, jeszcze, nie wiem, czy możemy nazwać te walki w High League'u zawodowym, jakie to są właśnie?
To są...
Semi-pro, jak to nazwać?
Niby są na Sherdogu, ale nie są na oficjalnych zasadach pięć po trzy minuty.
No właśnie, więc, więc nie wiadomo jak to, jak to ubrać. Gdzieś tutaj Denis miał walkę na, na, na Wodorę, czyli to no bardziej sportowa. Chociaż teraz to się zmienia, High League sięga po zawodników, po zawodników sportowych, więc, więc super, że się w tą stronę, w tą stronę rozwijamy, to jest mega.
No zdecydowanie mamy starcia. Nikt by nie powiedział, że Artur Szpilka <laughs> kontra Denis Załęcki.
Dla mnie być, być w ogóle częścią, częścią tego zespołu, gdzieś grać w tym jednym teamie, mega to jest dla mnie. A co, co, co do tego, że ja e, wychodzę po szybkie, szybkie pieniądze, no sam wiesz, że trenuję ciężko, trenuję dwa razy dziennie, więc no słabe moim zdaniem jest trochę to, co powiedziałeś, że ja e, gdzieś wychodzę po szybkie siano.
Nie, nie, czy, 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 czy to możliwe jest?
Ja tak odebrałem.
Tak, miałeś prawo, słuchaj. Czy to możliwe, że ty byś mógł w tą stronę uciekać, w tą stronę uciekać poprzez to, że nakładasz na mnie tak dużą presję i tłumaczysz, że, że to ja jestem e, tym, tym przeważającym gościem w tym starciu.
A jak ty myślisz?
Jasne, to się zgadza, ale tylko na papierze. Nie tłumaczmy tego, że nawet jakbym miał przegrać, bo też jest to bardzo możliwe. No nie ukrywajmy, to są sporty walki i, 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 i nie zawsze gra się do jednej bramki. Nawet się zrymowało.
Ale ciebie to tak irytuje?
Opowiadasz i tak dalej. No ale jedna rzecz mi nie daje spokoju, a mianowicie to, co widzowie zauważyli i również ja, brzmisz trochę jak losowy generator słów.
Co tam?
To znaczy, wydaje mi się, że chyba zjadłeś encyklopedię i za dużo używasz nomenklatury, której nie do końca rozumiesz.
Aha. E, możesz tak to odbierać. Możesz tak to odbierać. Z tym, że no na pewno jestem sobą i nikogo tu nie udaję. E, nieraz mogę, nieraz mogę się rozkojarzyć, nieraz mogę coś, coś po prostu przekręcić i to jest odczuwalne. I tyle, no.
Czyli na co dzień już y, tak dukasz, dobierasz słówka, szukasz takich wyspecjalizowanych słów, trochę jak Mateusz Borek, tak?
Nie, może jak Denis Labryga, wiesz, no nie, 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 niegrzeczne jest porównywać, chociaż jak wolisz zresztą, nie przejmuję się tym. E,
Nie, to nie jest, to nie, to nie jest w mojej, z mojej strony żaden hejt, Denis.
to nie?
To jest bardziej taka, taka krytyka ze względu na to, że jesteś no jakby nie było świeży w tym świecie medialnym i dużo osób po prostu zwraca na to uwagę.
Tak. Tak, oczywiście.
No i konstruktywna krytyka zawsze się przydaje. A drugie pytanko mam do Konrada.
Nie wiem, wiesz co?
Słucham?
Znaczy, ja jeszcze ci odpowiem.
No, sorry, sorry.
Dawaj, Denis.
Yy, przypomnij sobie imię? <laughs> Ja to zawsze używam.
Bartek.
Bartek?
Tak.
Bartku, słuchaj. Um, wiesz co, miałem, miałem kiedyś byłem na, kiedyś byłem na wakacjach jednych, drugich i, i, i sporo książek czytałem. Może tam była taka spe, specyfika z dobranych, dobranych po prostu słów. No i gdzieś tam, co, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam przyzwyczaiłem się do tego i tak, tak, tak roz, rozmawiam no, po prostu.
Jasne. Bardzo podobała mi się twoja ostatnia walka na Wotore, tak swoją drogą, bardzo charakterna, jesteś bardzo twardym gościem, ale chciałbym jeszcze przejść do Konrada.
Jedziemy.
Jasne, dzięki, hej.
Jakie masz pytanie do Konrada? Karwata.
E, jasne. Konrad, trenujesz w Łodzi, w Zenicie Łódź. Ja mam takie pytanie, czy wasz klub planuje bądź planował jakąkolwiek kooperację z Oktopusem Łódź, ponieważ tam też jest śmietanka polskiego M M A?
Wiesz co, ja nie jestem gdzieś osobą decyzyjną w klubie Zenit Łódź, więc, więc na to pytanie ci nie mogę odpowiedzieć. Jestem po prostu zawodnikiem, więc nie ode mnie, wiesz, to zależy.
Jasne, a czy ty byłbyś, czy ty byś był chętny na takie coś? No bo tak jak powiedziałem, no są tam naprawdę wybitni zawodnicy, wybitny trener Dawid Pepłowski, a także zawodnicy tacy jak Bartek Gładkowicz czy Marcin Krakowiak.
Mhm. Wiesz co, ja powiem ci całe, całe swoje, że tak powiem, umiejętności, które są jeszcze mierne, całą swoją karierę, że tam powierzyłem w ręce Marcina Bandla i słucham się go, jak to mówią, jak świnia grzmotów, to, co on powie, to ja robię, więc jeżeli takiej propozycji nie było, to po prostu nie, nie myślałem nigdy o tym. Nawet.
Jasne. Mati, jeżeli pozwolisz, to jeszcze jedno pytanie do Konrada.
No jedziemy.
E, Konrad, czy siła fizyczna, taka, którą wynosisz ze strongmana, jakbyś mógł ją porównać z tą siłą, którą wtedy miałeś na tamten czas, gdy startowałeś w, w sportach ciężarowych, procentowo, ile jej z ciebie ubyło z tymi kilogramami, które zrzuciłeś?
Wiesz co, bardzo dobre pytanie. Z tego względu, że przechodząc właśnie do sportu walki, zauważyłem, że strasznie głupio trenowałem, jeżeli chodzi o ciężary. W sensie nie robiłem tych mięśni głębokich, brakowało mi tego rozciągania, nie robiłem takich ćwiczeń akcesoryjnych i gdybym moim zdaniem to robił w strongmanie, gdzieś, gdzieś bym był na pewno wyżej.
Mhm.
A jeżeli chodzi o procent siły, która mi została, ciężko jest to stwierdzić. trzysta w ciągu zrobiłem lekko, bez żadnego trenowania. Myślę, że te trzysta trzydzieści kilogramów na tą chwilę bym targnął, więc spadło mi jakieś z rekordu sześćdziesiąt kilogramów. O, a propos też strongmana, że dzwonisz, chciałem też się pochwalić, bo y, nasz reprezentant Mateusz Kieliszkowski zdobył drugie miejsce na Arnold Classic Pro, a Oskar Ziółkowski wygrał strongmanów amatorów, także mamy dwóch zawodników
Pięknie.
Ale coś widziałem na pewno.
pro.
To gratulujemy. Dobrze,
Także polski strongman
Super. Ja,
dziękujemy ci bardzo za telefon, kolego.
wraca do...
czekaj, czekaj Mati.
Tak?
E, dziękuję bardzo za ten telefon. Wszystkich was pozdrawiam. E, wszystkiego dobrego. Karwat, dużo zdrówka dla, dla, dla córeczki szczególnie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
I jestem kurwa przyszłością tej federacji. Już niedługo tam będę. Daję słowo.
Czekamy.
Dobra, Bartek, czekamy. Będziesz siedział na kanapie. Trzymaj się, byku.
Trzymaj się, byku, hej.
Panowie, teraz wasza kolejna pytania. Jedziemy. Kto teraz? Chyba Denis, prawda?
Ja już teraz tak. To...
Tak, chyba ja.
Tak, Denis, drugie pytanie.
Czy mogę, jak szukasz Denis, to mogę powiedzieć szybko.
Jedziemy.
Czy twoim zdaniem to, że na przykład podróżujesz po wielu klubach w Polsce, jest lepsze niż byś się gdzieś na stałe osadził, czy, czy, czy uważasz jednak, że nie? Bo zauważyłem, że dużo jednak jeździsz po tych.
No miałem taki okres w swoim, w swoim, w swoim, no miałem taki po prostu czas w swoim życiu, że <laughs> miałem po prostu taki czas w swoim życiu, że, że jednak musiałem, mm, musiałem gdzieś się usytuować w jakimś, w jakimś klubie, rozeznać się przy tym, żeby, żeby było to dla mnie odpowiednie, no, odpowiednie, no i musiałem po prostu wybrać z tych klubów, w których byłem, dlatego, żeby, żeby lepiej się rozwi- lepiej się rozwijać z, dla, po to, by mieć z kim sparować przede wszystkim i, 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 i mieć tych zawodników z wagi ciężkiej. No bo ja się wywodzę z klubu Legii Głogów, ale, ale jednak, jednak u mnie nie było, nie było wagi ciężkiej, nawet półciężkiej.
Czyli W C A jest idealnym miejscem.
Tak, tak, na W C jest idealnym miejscem. E, przeprowadziłem się tam, byłem tam tydzień po prostu, żeby sprawdzić. <clears throat> W innych klubach też byłem, już o tym wspominałem, e, nie będę się cały czas powtarzał. No i, i co? I, i jestem tutaj i fajnie jest.
Dobrze, twoje pytanie.
Znaczy potrzebne to było też mi, nie?
Mhm.
To nie było może wygodne, ale potrzebne też, nie?
Właśnie ciekawiło mnie to.
Twoje pytanie.
To moje pytanko.
Te są takie kąśliwe, zauważyłem, wie.
No, zobaczymy zaraz. Ja w ogóle też zauważyłem, że Denis się łatwo w miarę podpala.
<laughs>
Tutaj było coś, że S M S, ja żadnego S M S-a nie dostałem.
Tak, takie tutaj. Dzisiaj lewą nogą, lewą nogą wstał.
Ja już tak, ja już tak jestem...
Kolego, jak się nazywasz? Jeszcze raz się przedstaw.
Przewrażliwienie jakieś takie totalne, wiesz, tym wszystkim, kurde.
Zmiana, zmiana twarzy jest.
Nie, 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 w żadnym wypadku po prostu uważam na swoje, wiesz, ja mam swój interes, bo nie dam sobie też w kaszę napluć trochę, nie?
Ale to ludzie tak? Do...
Ja od razu chciałem uprzedzić, że nie trzęsę się, bo się boję, tylko mnie strasznie tu zimno.
Tak, jest zimno.
Jak ktoś będzie mi pisał w komentarzach, że Karwat się trzęsie, to się trzęsę z zimna i to ciężko z zimna.
Panowie, to jest moment, kiedy zapraszam was do face to face'a. Dajcie nam trochę emocji, a ja przypomnę, że jeżeli chcecie kupić pay-per-view, to highlife kropka t v dzisiaj ruszyła taka możliwość, tak więc wy kupujcie pay-per-view.
Ochrona tu potrzebna? Chyba nie, nie?
A to koledzy moi są też, wiesz.
Aha, aha, że się, zbieracie się na mnie, tak?
Zapraszam panowie do siebie i ja przypominam, osiemnastego marca Katowice High League sześć, Eventim kropka p l to bilety, a wy możecie wpadać również na highlife kropka t v, żeby kupić pay-per-view.